Siema mordy, tu Adixon, witam was w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die i w końcu mogę powiedzieć wam, udało mi się zebrać bardzo dużo materiałów przez noc, bardzo dużo. Kopałem, będę miał ponad 1000 bruku, będę miał ponad 1000 drewna i w końcu mogę powiedzieć to, że będziemy dzisiaj najprawdopodobniej uciekać z tego przeklętego biomu, z tego najnudniejszego biomu w grze, najbardziej takiego, tam tu jest taka monotoniczność, tutaj tylko robimy zadania, zadania, żeby iść na następny biom, na następnym biomie, czyli na pustyni, będziemy się świetnie bawić. Więc bez zbędnego przedłużania, ja już lecę do Trader Jen po następne zadanko. I oczywiście sobie pójdziemy na zadanko, może nawet poziomu drugiego, albo i nie, na razie poziomu pierwszego. Ja nie mam takiego dobrego ekwipunku. Lecimy od Jen sobie wziąć zadanko, od razu na nie polecimy, tylko oddam rzeczy do skrzynki. A was zachęcam do zostawienia łapki w górę i subika z dzwoneczkiem.
It's good to see you again, huh? Let me know if you need anything.
Jeśli wam od razu spodoba się ten film. Dobrze, bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy.
I think I've got... This is dangerous work, but I believe you can handle it.
Okej, mamy zadanie transport. Ja tak sobie myślę, żeby od razu polecić na ten transport, tylko odłożę sobie rzeczy do skrzynki, więc... No, więc widzimy się standardowo na miejscu. I jeszcze jedno, udało mi się u Trader Jen's w śmieciach znaleźć legendarne części, czyli możemy dzięki nim ulepszyć broń naszą na najwyższy możliwy poziom w grze. Więc to jest bardzo przydatne. A więc bez zbędnego przedłużania ja już będę leciał. Widzimy się na miejscóweczce, no i co? No i tyle. Widzimy się na miejscówce. Ja tą miejscówkę mijałem chyba z dobre dwa razy. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przez noc zaatakowała mnie horda biegających zombie, ale to tam trzy zombiaczki, to nawet nie horda, ale biegły szybko, no. Co mam więcej powiedzieć? Ja zabieram się za lutowanie miejscówki. Jestem cichym ninją. Jestem pod wrażeniem, że tu jeszcze nie ma żadnego zombiaczka. To się bardzo przyda. Ty, co jest? Gdzie są zombie? Ja mam to rozwalić? Okej. Jestem bardzo cichym ninją, jak widać.
O mój Boże. Dobra, grubasku. Nie drzyj się tutaj do mnie. O, proszę bardzo, hartowane ostrze. Zginął od wykrwawienia się. Proszę bardzo, tu jakaś skrzynka na broń jest. Proszę bardzo, pyk. Bierzemy sobie, zlatujemy do piwnicy. Jeszcze kibelek sobie przeszukamy. Tutaj woda, okej. Uuu, tu będzie się działo. Ty, że tu nic nie ma? Wow! Jest! Mamuśka jakaś. Odrąbałem jej łeb. Lecimy, ale tu światło miga. Dobra. Tu jeszcze jakieś tu itemki są. Żywność zawsze się przyda. I jeszcze mamy rozwalić pasen gas. Skrzynię transportową. Części samochodowe zawsze się przydadzą. Coś tu jeszcze mamy? Nie, chyba już nie. A, jeszcze portmonetka. To też się przyda jakaś... O, pieniążki, wytrychy. Nie chce mi się tak wychodzić, wyjdę normalnie jak wychodziłem. O tak, czyli kibelkiem tu ładnie, pyk, pyk, pyk. Cyk, cyk. Co to? Zamknęło się za nami? A nie, to ja tu wchodziłem, dobra, spoko. To dobra, to my się... Oj, tu jeszcze coś zawyło. To my widzimy się u Trader Jen. Witamy Jen, witamy Jen.
Oh my god. Well, that didn't take long. Nice work.
Następny poziom udało mi się awansować i ja go dam chyba w... Co tu mogę dać następny poziom? Może to.
You look like the trust. Fantastic.
Daj mi to, a my widzimy się oczywiście standardowo na zadaniu.
I hope to see you soon.
W końcu jakoś jaśniej. O i znowu wjechaliśmy na ten biom. W końcu to było jakoś jaśniej, chociaż przez chwilkę. Chciałem zobaczyć, jak to było w początkach naszej gry. Ja nie wiem, ja robię te zadania u Jen, robię, robię. Ja nie wiem, kiedy ja odblokuję tego tradera Boba. To jest takie ciężkie teraz? Przecież w ostatniej serii, co my byliśmy już, nie wiem, chyba... No w sumie racja, byliśmy już na takim 10. odcinku, coś takiego, to my to zrobiliśmy tak szybko.
Ale to wszystko u tradera Rekta robiliśmy, ale dobra, my się widzimy na zadanku. Po zobaczeniu tego pięknego krajobrazu. Mieliśmy się widzieć na zadaniu, ale to, co ja tu widzę, to jest tragedia. Takie górzyska to są wielkie. Dobra, jakoś się przez nie przejdzie. Ja pamiętam, my tu byliśmy, my tu raz byliśmy tak daleko, ale tylko to było najdalej, jakie zadanie robiliśmy, a tu jeszcze są dalsze, widzę, zadanka. Wow, dobra, lecimy, już mamy 200 metrów. Jesteśmy już na zadanku. Pyk, pyk. Ja się postaram sprawdzić jak najszybciej, gdzie są te zapasy. One są chyba na naszym poziomie. Pierwszy zombiak. No to było zbyt łatwe. Przeszukajmy może jeszcze tą lodówkę tego fridge'a, ale tu nam nic nie dało. To może jeszcze mikrofalówkę coś tam da fajnego. To też nie. Tu może coś. Garnka to ja nie potrzebuję zbytnio. Ale grilla sobie przyjmę po ostatnim rozwaleniu mojej bazy. Tu też nic. I jeszcze kawiarenka. Nic ciekawego. A więc słuchajcie, ja wracam do Trader Jen, ale zamiast tego, jeszcze żebyśmy się od razu tam widzieli, to ja muszę wam to pokazać, czyli zjechać z tej największej góry tutaj w okolicy. Muszę wam to po prostu pokazać, te piękne widoki 7 Days to Die. Wow, tu nie można spaść aż tak. O, tam jest jakieś fajne oczko wodne, jakby tam można by było bazę zrobić, to by było super. Zębiaki by się potopiły w wodzie, jakby się respiły. Ale to jest raczej niewykonalne, bo ja będę chciał już iść do tradera Boba. Okej, dobra. Tu mijamy to zadanko, które w ostatnim odcinku chyba robiliśmy, albo jeszcze w ostatniejszym. Dobra, czyli jednak nie zjechałem z tej górki, to widzimy się u Trader Jen. Jesteśmy już blisko. Naprawdę, ja nie wiem, ile to trzeba liczyć na te zadania, ile to trzeba przeliczać, żeby tych punktów, tego postępu dostać.
I am good job. I knew you could do it.
I możemy robić już warsztat.
I've got just the... Oh, I would kiss you, but, you know, apocalypse hygiene and all.
Teraz transport w drugą stronę. To od razu ja tam sobie pojadę. I już chyba nawet tego nie będę pokazywał w odcinku. Więc widzimy się po prostu, jak to zrobię. Słuchajcie, ja poczytałem poradniki różne. Jak sprawdzić, ile zostało mi punktów do następnego biomu. I słuchajcie, pod literą O mamy tutaj jeszcze ostatnie zadanie, więc ja wam to zadanie pokażę. To będzie historyczne zadanie dla mojego kanału, dla całej tej serii, więc widzimy się na tym zadaniu jednak. Zrzut zaopatrzenia! Zrzut zaopatrzenia koło mnie, co jest? Co tu się właśnie odwaliło? Aha, dobra, tu są dwa zrzuty, bo ja usłyszałem dźwięk i tamten zrzut spadł. A tutaj jest jakiś mój dawny zrzut, którego ja nie zebrałem. Okej. Zbierzmy to obrzydliwe śmieci. Okej. Ale ciekawe, to jest bardzo ciekawe, że to się jeszcze ostaje taki zrzut. Yeah. Bardzo ciekawe dla mnie rzeczy tu są. A napijmy się tego. A tam jest kolejny zrzut zaopatrzenia, okej. Ale ja nie to chciałem wam pokazać. A zjazd z tej wielkiej góry. Wow! Let's go, let's go! Nie, nie, ja nie wjadę po tą górę. Widzimy się na zadaniu. W ogóle tu pode mną kurczak jakiś jedzie. Dosłownie on jedzie. I chciałem się was spytać, czy kojarzymy tą miejscówkę, czy nie? Co jest? On jedzie ciągle. Ale ta gra jest zbugowana nieraz. A nie, jednak to nie jest ta miejscowa. Albo to jest ta miejscowa. Szczerze nie kojarzę. Zapasy są wysoko gdzieś. Więc ja się szybko podbuduję. Są gdzieś na tym poziomie zapasy. Czy ja tutaj sobie zrobię przejście takie w ściance malutkie? Takie malutkie przejście. Wow.
Zombie pielęgniarka. Ej, a ty to co tutaj? Ale chciałeś mnie tu rozwalić. A ty to co? Mamy to! Odbieramy to i mamy to tutaj. Poziom trzeci zaraz będzie nasz. O, sztucer! Jest zarąbiście. My widzimy się u Trader Jen. Słuchajcie, ale wy musicie skądś znać tą miejscówkę z naszego nocnego zadania. Tą miejscówkę na pewno znacie. Dobra, widzimy się u Trader Jenny. Czy to będzie historyczny awans w tej grze? Awans. Co ja w ogóle gadam? No i będzie awans. To będzie odblokowanie zadań następnego tieru.
There's something. Congratulations. I can make my payment to the Duke now.
Tak jest! My to mamy. My to mamy. Bierzemy sobie motorynkę. Czy kute żelazo? Motorynkę. Chyba motorynkę.
I need someone who's willing to get their hands dirty. You can always quit a job if you feel it's too dangerous or just change your mind.
Okej. Okej. Jeszcze to sobie otwarte. Wziąłem sobie tą motorynkę. To nie był zbyt dobry pomysł. Ale dobra. My widzimy się w następnym odcinku na wielkiej przygodzie do Tradera Boba. A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, hej, cześć!